Dzisiaj kopiemy w skrzyniopalety. Tak jak widać, są to skrzynie o rozmiarze sto sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, podstawa i sto dwadzieścia pięć wysokie. Tonę dwieście gdzieś się mieści w jedną skrzynię. Dzisiaj pierwszy dzień kopania w skrzynię. Dzisiaj pracuję na ciągniku. Kopiemy w skrzyniopalety. Właśnie rozkopuję ścieżkę. Jest krótkie pole, także każdy sobie zrobił swój zagon, żeby się nie e, hamować, bo wysypujemy w skrzynię, a to trochę schodzi. Dlatego sobie każdy ma swój zagon rozkopany i kopiemy. Ogólnie nie lubię w skrzynię kopać, bo to czasochłonne jest, strasznie schodzi z wysypywaniem, później z rozładunkiem, z załadunkiem pustych. No ale musimy. Tutaj widzę jakiś kamień. Muszę do góry podnieść, bo jest kamień. Przejdzie. Przeszedł. Teraz widać, mamy jedną stronę uniesioną, bo kopię ścieżkę, żeby nie brać brył, a druga kopie rządek. Yy, druga... Coś mi tam się zapchało. Ciężko mi jest jedną ręką, ale już ten. Muszę cofnąć. Muszę cofnąć. No teraz powinno pójść. Jak się wyjedzie z rządka, to zaczyna się pchać. Dobra, teraz muszę unieść. Yy, muszę unieść tamto, żeby nie brało mi z ścieżki ubitej ziemi i jadę dalej. Mamy takie dwa zestawy zrobione, tak jak tu widzimy, jeden zestaw do skrzyń. Na jeden wchodzi osiem, na drugi też wchodzi osiem skrzyń. Yy, I tam z przodu przede mną też jest taki sam zestaw po osiem skrzyń. Z tyłu te, ta przyczepa to jest zrobiona z D osiemdziesiąt trzy, taka platforma. Tutaj, yy, tak jak i tam. A ta z przodu przyczepa to jest przerobiona przyczepa, to była taka przyczepa do wożenia bydła. Yy, żeśmy przerobili ją na taką platformę.
Dodatkowo jeszcze jeździ taka przyczepa pożyczona do słomy Pronara, trzyosiowa. I ciężarówka stoi na polu, w razie gdybyśmy nie zdążyli, yy, znaczy gdyby nie zdążyli z, obrócić ze skrzyniami, to wsypujemy na ciężarówkę, a później z rana rozładujemy to. Yy, będziemy sypali wprost przez okienko do skrzyniopalec z przyczepy. Teraz, teraz wracam drugim rządkiem, tak jak widać. Yy, z boku widzimy Magnum jest na drugiej ścieżce. Yy, w tym kombajnie mamy taki fajny rękaw do wysypywania w skrzynię, bardzo ułatwia. W tym kombajnie ja tego nie mam. Trzeba będzie coś na przyszłość pomyśleć o tym rękawie, bo tutaj był ten rękaw, jak ja kupowałem ten kombajn. A w, no dlatego jest to utrudnione sypanie, ale jakoś tak dużo nie jest, nie kopiemy w skrzynię bezpośrednio, także jakoś sobie e, damy radę. Ścieżkę już mam rozkopaną, teraz jadę rządkami z boku. Kurwa mać. Zobaczcie, co mi się odwaliło. Jechałem w tamtą stronę. Yy, załączył mi się wysyp zbiornika <laughs> i wywaliło ziemniaki tutaj ze zbiornika w redliny. A dlaczego tak się stało? Bo tak, to nie jest przymocowane, ten joystick. Tu mi się wsunął, oparło mi się o podłokietnik i dlatego mi tak wyrzuciło te ziemniaki. Jutro to tutaj muszę przykręcić, tu jest przecież uchwyt. Wszystko nie wiem, czemu ten tego to nie przykręcił wcześniej. Eee, dobra, jakoś to zbiorę. Zbiorę to jakoś kombajnem, bo nie mam innego wyjścia teraz. Jakoś mi się to udało zebrać, cofnąłem chyba dwa czy trzy razy. No jeszcze tu zostało na redlinie, ale tak jak będę jechał w drugą stronę, to zbiorę. Tutaj mamy tak, że w tamtym kombajnie yy, inaczej działają joysticki niż w tym. Yy, są troszkę inaczej ruchy. Nie wiem, czy to się jakoś przestawia, czy nie. Nigdy się nie zagłębiałem w to głębiej. Jeżeli ktoś wie, to niech napisze w komentarzu, czy można to zmienić, czy nie można. Yy, bo tam jest podnoszenie jest odwrotnie, koła są odwrotnie. W ogóle, no te dwa joysticki są na odwrót. Ruchy.
Właśnie wysiadłem z ciągnika. Idę oszacować straty. Zdarzyła się taka sytuacja. Przyczepa się przewróciła. Naładowali na jedną stronę, a traktorzysta zawrócił za mocno i się przewróciła. Czyja wina? Tego, co naładował na jedną stronę, czy tego, co zawracał? A co, zaczep zgięty. Rama trochę taka też jest zwichrowana, ale chyba będzie w porządku. I tu się skrzynia złamała. O kurwa.
Na górę daj, na górę! O tak, dawaj teraz. Dawaj, dawaj. To podjedź ładowarką. Odejdź, odejdź. Ode, odejdź, odejdź, odejdź.
To pierwsza, tak?
No.
Akcja sprzątania ziemniaków jeszcze trwa. Już jest ciemno, późno. Z tamtej strony. Już zrobili koło. Co już zrobiliście?
Tak, gotowe, gotowe, już startuję.
No to dobrze i w obusa przyjechaliśmy, bo po ludzi trzeba pojechać.
No przecież
No już
No.
już.
odjeżdżają, już jest, jest wszystko, pomału.
To się kurwa podnieść.
Musieliśmy.
Tylko na tyle od ziemi, nie?
Żeśmy młotem kopali, kurwa, że spadli. No ale dobrze.
No dobra, jedziemy.
Z tyłu? Nic nie ma, nie?
Dobra, już tylko dojedź dobrze, co?
Kurde, już się zapechnę, ja nie wiem.
<laughs>
Ale myślałem o tym, mówię, bo mówili mi, że tam były takie przygody z tą, tym kołem.
Ta przyczepa za każdym razem koło ma u nas robione, jak ją bierzemy.
Wyjechałem, mówię, kurwa, żeby tylko jeszcze mi koło nie pierdolnęło.
Co? Tak.
Wy tam nie czekali oni, nie? Mówię, żeby mi tylko jeszcze koło nie pierdolnęło.
No.
Słyszę,
To my pojedziemy tu tym.
dziękuję za serwis.
No jedź, powiem, tylko kurwa powoli, bo tam...
Już się limit w tym sezonie wyczerpał serwisu.
Jo, <laughs> dobra, dobra.
Bo tam śruba ta jedna, nie? Powoli.
Już chyba dzisiaj wszyscy wyczerpali.
Ładujemy z powrotem skrzynię. Dzisiaj jest najgorszy dzień yy, wykopków, jaki mieliśmy w tym sezonie. Tyle nam się rzeczy przytrafiło, że dwa kapcie i przewrócona przyczepa. No i jeszcze nie wróciliśmy, zaraz zobaczymy, co będzie. Jeszcze mamy kawałek drogi do domu. <laughs> I się wjechać na łąkę z przyczepą dwadzieścia ton. O, teraz mamy problem, jak to kurde stąd wyciągnąć, żeby się nie przewróciło, bo to nie wiem, czy to jest tak widoczne. Nagrywam telefonem, bo nawet nie mam się kamery. Nie wiem, czy to jest widoczne, ale ona jest tak pochylona, że na granicy. Będziemy coś tutaj próbowali.
Co z tego, że opony pięćset, pięćset pięćdziesiąt, jak po prostu tutaj jest yy, łąka.
Po Polsce silniejszy.
No.
Po co tu jechać, kurwa, to jest droga.
To jest... <laughs> No.
Podjechać.
Sebastian coś się drze o dużej wai.
Zobacz już ile zabraliśmy.
Powiedz mu, żeby nie kaleczył tak ziemniaków.
Szymon, chłopaki mówią, żebyś tak nie kaleczył. Bo to jadalne.
Nie otwórz bardziej ją, otwórz jeszcze ją bardziej.
I przy burcie.
I przy burcie. Teraz na dół. Na dół, na dół.
No to jedyne rozwiązanie.
Teraz z tyłu.
Czy jeszcze niech weźmie ile da radę.
Ale tak nie będzie ciążyła już wtedy. Trochę już się odciąży.
No można z tyłu teraz, no.
Bo tamtej też taką musimy opony kupić właśnie, jak to z takim profilem podobnym. Albo, albo te. Albo taką y, budowlaną, nie?
Taką kostkę. Zobacz ile już jest mniej, nie? To już jest dużo. Czekaj. Na resorach się poddała trochę.
Musi bardziej przy burcie tutaj z przodu zabrać.
No. Bardziej przy burcie bierz.
Ale się trochę...
Nawet sobie wysuń, żeby ci nie poleciała na ładowarkę. Dobra, zamykaj. No jeszcze weźmie ze cztery razy i będzie prawie że wybrane. Ty masz jeszcze lepiej ten siłownik niż u nas do takich rzeczy.
Lepiej, lepiej.
No.
Bo u nas już by siłownikiem zapierdalało ból.
Tak.
A tu prawie do zera.
Nie, no będzie coś z tego, chłopaki, nie martwcie się. Mamy wybrane ze trzy czwarte. Jeszcze tu weźmie z raz. To już się nam na pewno nie przewróci.
Dawaj, nie.
Sukces.